Po pierwsze i najważniejsze, musisz zdać sobie sprawę z tego, że sobie nie radzisz. Otwarcie przyznać się do tego przed sobą i spróbować rozłożyć to na czynniki pierwsze. Czyli zdiagnozować własne źródła presji oraz jakie są najbardziej wyraźne objawy, które o tym świadczą. Nie ma co ściemniać przed samym czy samą sobą i szukać tłumaczeń. Jeśli chcesz w sposób świadomy sobie z presją radzić, to trzeba wziąć tego byka za rogi. Tutaj nie ma drogi na skróty. Podam Ci mój przykład. Mam od lat świadomość tego, że największą presję robię sobie ja sama. Wynika to z mojego perfekcjonizmu, bycia w stosunku do siebie bardzo wymagającą i krytyczną oraz z dużej ambicji i odpowiedzialności. Wypracowałam w sobie mechanizmy, jak z tą presją sobie radzić, aby nie niszczyła mnie ona oraz nie wpływała destrukcyjnie na zespół. Pracowałam nad tym przez lata. Czy to oznacza, że nie jestem już perfekcjonistką, że nie mam wymagań i nie jestem ambitna albo krytyczna? Oczywiście, że nie. To jest część mnie. Nie pozbyłam się tego w sobie, nie zakopałam gdzieś tam głęboko, ale dzięki zwiększaniu własnej świadomości, jak również świadomego zaopiekowania się sobą, własnymi emocjami, dzięki przepracowaniu różnego rodzaju błędnych przekonań, potrafię również świadomie decydować, kiedy presja działa na moją korzyść, a kiedy wchodzi na niebezpieczny już dla mnie grunt. I jak to odpowiednio wcześnie wyłapię, to jestem w stanie nad tym zapanować.